Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Coach Mark. Dzisiaj porozmawiamy sobie o... No o czym to, drodzy Państwo, sobie dzisiaj możemy, jak to się mówi, porozmawiać? <laughs> A już spieszę z wyjaśnieniem. Porozmawiamy sobie mianowicie o
O tym, dlaczego robię ciągle multikonta, jestem przegrywem, mam sponsorkę, która musi mnie utrzymywać. I o tym, dlaczego do niczego się nie nadaję. I dlaczego nikt mnie nie lubi. I dlaczego jestem nieudacznikiem.
I dlaczego wszystko musi mi się nie udawać, chociaż chcę, żeby się udawało. A ja tylko chciałem pić za darmo soczek jabłkowy, chciałem tylko bić kobiety, chciałem tylko lizać starego pieroga, chciałem wiecznie żyć na garbie za darmo, bo tak jest mi wygodnie. Przecież mówiliście wszyscy zawsze, mama mi powtarzała i tatuś: syneczku, dąż do swoich marzeń, biegnij za nimi, złap je i je osiągaj. No to złapałem się pieroga sponsorki, osiągnąłem już to szczytowe marzenie. No i co, wyszło, że mnie oszukiwaliście? O Boże, o Boże, rodzina mnie oszukała, stajenni mnie oszukali, sponsorka mnie oszukała.
Chociaż przyznam, że pieroga ma dosyć smacznego.
Ale co z tego, skoro to wszystko było fejkiem, kłamstwem, oszustwem. Czyli wychodzi na to, że mając 40 parę lat nie da się tak żyć? A ja bym chciał, bo mi tak wygodnie. Mógłbym dalej wrabiać Włodzimierza, Karola, Janka, Odlotowego, pana Sztumę i innych w takie ciekawe rzeczy jak pedofilia, zasrywanie swoich majtek, nieudacznictwo. Ale kiedy tak naprawdę wyjdzie, że to ja jestem jebanym przegrywem, nieudacznikiem i kurwa pierdolonym darmozjadem, no to jak to będzie później brzmiało? Wyjdzie na to, że wszystko projektowałem, swoje nieudacznictwa na innych. Oni są spoko, a ja nie jestem. A to nie może się tak wydać. Dlatego, bracia chamcy, twórzcie multikonta, Zwalczcie tą armię normalnych ludzi i zróbcie z nich nienormalnych, bo to ja muszę wygrywać, ja muszę zawsze dominować. Ja bardzo lubię smak pieroga mojej Elwirci i chcę go dalej konsumować, pałaszować. Chcę go opierdalać ze smakiem, a nie będę mógł, kiedy wszystko to się wyda. Dlatego proszę, pomóżcie mi. Bracia stajenni, błagam, tak bardzo pragnę sukcesu. Tak bardzo pragnę sławy. Kurwa, tak bardzo pragnę Sławka.
Co? Znaczy, no tak, no powiedzmy sobie szczerze, no pragnę tego Sławka, kurwa, zajebałem się w nim. Co prawda mówię, że pieróg mojej Elwirci jest dość smaczny, aczkolwiek 24 godziny na dobę takiego lizania też może człowiekowi obrzydnąć. Zatem chciałbym kiedyś przyjąć taką soczystą, nabrzmiałą, żylastą knagę męską. No wiesz, Sławku, no nie oszukujmy się, kurwa, no jesteś ponętnym facecikiem, no jesteś wykształcony, jesteś wysoki. Tylko czasami farbujesz włosy, ale akurat na kolor, który mi się podoba, więc no myślę, że mógłbym opierdolić ci soczystą pałęcję. Kurwa, no napisz do mnie, no napisz do mnie na priv, no jakoś tam się dogadamy chyba, Sławeczku, no jak to będzie? Raz do roku na Słowację sobie pojedziemy, tam Skoda Fabia z salonu, wiadomo o co chodzi, LPG. Elwirkę zabierzemy, no będziemy się wymieniać narządami, no raz do buzi, raz do dupki, raz łechtanie, raz wsadzanie i rechotanie i wszystko będzie, no będzie wszystko na zawołanie. Także Sławku, no może pogódźmy się, to jest mój oficjalny apel do ciebie. Kurwa, no ludzie, no bez przesady, no ile może się kłócić, no kurwa, pogódźmy się. Hello, no Sławek, także, o, wiesz gdzie masz pisać. Także dziękuję bardzo serdecznie za audycję, za wysłuchanie tejże, no i do zobaczenia następnym razem. Bye!
Przepraszam, drodzy stajenni, no to jest fałszywy alarm, bo jeszcze przecież w tym odcineczku nie łyknąłem sobie piweczka, soczku jabłkowego, także strzelę sobie tylko z kapselka, przepraszam bardzo, proszę poczekać sekundkę. Tak, tak, i teraz do pysia.
Od razu lepiej. Także Sławku, no czekam na ciebie, czekam na twoją nieokiełznaną parówkę, którą właśnie zamierzam okiełznać. Wydobyć z niej to, co najlepsze. Te wszystkie soczki jabłkowe to się mogą przy niej schować. Także no, wracając do tematu, bo coś tutaj mnie rozproszyło. Kurczę, drodzy państwo, no ja już nie wiem, czy ja chcę być bratem stajennym dalej, tym głównym, no bo wiecie, no to wszystko ma swoje plusy i minusy, no ale minusów jest już tak dużo, że... Sorry, odjebało mi się. Tych minusów jest już tak dużo, że chciałoby mi się nieraz tak szczeznąć już. Dlatego, kurwa, no chcę iść do przodu ze swoim życiem, ruszyć naprzód, no.
Nie odpisywać na te same pierdoły, no. Ja wiem, że kobiety niszczą, śmierdzą i wrabiają w pedofilię, mają zmarszczki kałowe. No ale oczywiście prócz mojej mamusi i mojej Elwirusi. No ale wiecie, no, taki materiał powtarzany codziennie po prostu nudzi się. Dlatego chciałbym coś zmienić. Także proponujcie mi w komentarzach, czym mógłbym teraz się zająć. Może hodowlą jedwabników? Być może skręcanie długopisów będzie dla mnie całkiem zacnym wyzwaniem. A może, nie wiem, może rozbieranie się, rzucanie ubrań obok i patrzenie? Nie wiem, nie wiem. Coś tutaj takiego ambitnego. Wiadomo, jestem bardzo inteligentnym facetem, twórczym, przedsiębiorczym, samodzielnym, w ogóle nieutrzymankiem. Także no myślę, że akurat jestem w stanie wykazać się sporą kreatywnością, aczkolwiek zawsze jakiś sygnał z drugiej strony, czyli od was. Poczytam sobie te komentarze, no i wiecie, to będzie dla mnie bardzo dobra motywacja, żeby dodatkowo zrobić coś jeszcze. Coś, na co bym nigdy nie wpadł. Choć, no, prawdopodobnie wpadnę na to, bo wiadomo, jestem ultra, uber inteligentny. No ale może macie jakieś 0,5% szansy, żeby czymś mnie zaskoczyć. Także to będzie obopólne zaskoczenie. Ja wam napiszę, co chciałem zrobić, a później wy mi napiszecie, co mógłbym zrobić i wybierzemy najbardziej korzystną opcję. Także macie wpływ na moją przyszłość. Owszem, ostateczną decyzję podejmę ja, ale mogę zasugerować się waszymi wpływami, waszymi opiniami. Sorry, kurwa, zadusiłem się resztką pieroga. Jeszcze mi po zębach lata. Elwircia tam nie za specjalnie tak szczerze robi te zęby. Kurwa, miała mi wyjebać jedynkę i wyjebała mi tylko pół, tam gdzieś jeszcze w środku został niestrawiony pieróg, także no... A, widzicie, no kłamałem przez te wszystkie lata. Jebana, kurwa, ta, jak ona tam się nazywa, słoneczna. Chałturę odpierdala, no. Nie idźcie do niej, kurwa, nie przychodźcie, nie dajcie jej zarobić. Niech już nie ma tej kasy na utrzymanie mnie i w konsekwencji niech mnie wypierdoli, bo nie będzie miała już właśnie z czego mnie tutaj podtrzymać na poddaszu. Także wtedy będę mógł mieć pretekst, żeby ruszyć do przodu. Na przykład poszukać nowej sponsorki, albo zaprzyjaźnić się ze Sławkiem. Pozdrawiam. Ty już wiesz, wariacie, o co chodzi. Już dzisiaj wspominałem, że czekam na twój odzew. Liczę na gorące przyjęcie mojej propozycji. No nie ukrywam, że lubię chłopców i no, kusi mnie taka perspektywa. O Boże, pomyślałem sobie o krakowskiej suchej między moimi cycami. Sławek!
Boże, jak to byłby on zamiast krakowskiej i miałby zamiast suchej mokrą i strzelającą. Jezuju, jakby to było pięknie! <laughs> Boże, marzę o tym. Sławciu, po raz ostatni odezwij się do mnie, bo ja czekam z utęsknieniem. A skoro by wyszło, że się nie odezwiesz, to wtedy ja się zrobię smutny i będzie mi przykro i się popłaczę. Ale zależy mi na tym, żebyś jednak się odezwał, więc to zrób.
A ja tymczasem, borem lasem, udam się do kolejnej porcji soczku jabłkowego. Ah. Again, od razu lepiej. Fu. Kurwa, kolejna resztka pieroga. No ale te piwo jednak wypłukuje te resztki, więc warto je pić. No znaczy soczek jabłkowy wypłukuje te resztki pieroga. Także pamiętajcie, drodzy stajenni, jak będziecie kiedyś lizać starego pieroga i zaschliny tego, że zostaną wam między zębyma, no to jakiś tam cydr, czy jakiś tam ocet jabłkowy, ale soczek jabłkowy to już w ogóle. Jak wam kurwa wypłucze, to się kurwa tego człowiek tam nauczy, nie? Jak wam wypłuczy, to się nauczy. Ja już się nauczyłem, także jestem taką domową zielarką, można powiedzieć. <laughs> A widzicie, drodzy państwo, kolejny nieodkryty talent został odkryty. Wszystko wychodzi z czasem. A tymczasem borem lasem bawię się znaczy, no, pobawię się ze Sławkiem później, moim całkiem sporym przyrządem. Zwi się 1,5 centymetra we wzwodzie 4,27. Także, no, jak widać, jest na czym podziałać. Sławciu, pisz do mnie. Także ja może się udam na robótkę ręczną, bo już tak się nakręciłem, że muszę skończyć tę audycję. Także do zobaczenia. Bye.